La Verna, kolejne wzniesienie, kolejna góra na trasie świętego Franciszka ku zbawieniu. Jesteśmy na wysokości tysiąca stu dwudziestu ośmiu metrów od poziomu morza. Bardzo rześka okolica Toskanii. I na tej to górze święty Franciszek miał bardzo wiele ciekawych doznań, ale zacznijmy od początku. Pojawia się w jego życiu dokładnie ósmego maja tysiąc dwieście trzynastego roku hrabia Orlando di Chiusi La Verna i della Verne. I tę właśnie górę ofiaruje świętemu Franciszkowi i jego zakonowi. Od tego momentu święty Franciszek bywa tutaj wielokrotnie, podobnie jak jego bracia, i wiele rzeczy doznaje. Na początku to było mnóstwo szczelin, mnóstwo zagłębień, a, czyli ulubione przez Franciszka jaskinie, w których w odosobnieniu można było się modlić i rozważać mękę i życie Pana Jezusa. A była malutka kapliczka pod wezwaniem Mamy Bożej Anielskiej, a było kapliczka świętej Magdaleny, w której święty Franciszek modlił się po raz pierwszy w tysiąc dwieście czternastym roku. Um, I długo, długo nic, aż do kluczowego roku tysiąc dwieście dwudziestego czwartego, równo osiemset lat temu, święty Franciszek, już schorowany, przybył tutaj z bratem Leonem odprawić swój czterdziestodniowy post ku czci świętego Michała Archanioła. Nie pierwszy to post w jego życiu. Pojawił poświęcony Michałowi Archaniołowi, do którego miał spec-, e, szczególny, szczególny kult. O, w połowie sierpnia tego roku przybył z bratem Leonem, modlili się o chlebie i wodzie. czternastego lub piętnastego września, raczej czternastego, bo to pasuje do święta Podniesienia Krzyża Pańskiego, Franciszek ma widzenie, widzi Serafina, Pana Jezusa w kształcie Serafina z sześcioma skrzydłami, dwa ponad głową, dwa wznoszące do lotu i dwa zakrywające ciało. I z tego serafickiego ciała idą promienie, które przebijają swoją mocą, naznaczając stygmaty na dłoniach, na stopach i w boku świętego Franciszka. I od tej pory do końca swego życia święty Franciszek będzie dźwigał widoczny obraz męki Pana Jezusa. Są to, warto podkreślić, pierwsze stygmaty w historii Kościoła. Święty Franciszek jest pierwszym stygmatykiem w historii Kościoła i są to pierwsze i jedyne potwierdzone um, opinią Kościoła z urzędu stygmaty. Stygmaty, które wyznaczyły drogę zakonowi przez cierpienie do zbawienia.
Alwernia, La Verna, po polsku Alwernia, stała się bardzo istotnym miejscem. Coraz więcej franciszkanów tu przybywało. Obrastała w kaplice, w kościoły. Za nami jest bazylika, budowana między czternastym a siedemnastym wiekiem. Klasztory, klasztor z czternastego i klasztor z piętnastego wieku. W końcu także kaplica stygmatów. Jeżeli pójdziemy w lewo, w prawo od strony bazyliki, tam dojdziemy a, korytarzem stygmatów, na którego ścianie namalowane są najważniejsze sceny z życia Franciszka, do kaplicy stygmatów i znajdziemy ten kamień, na którym święty Franciszek o, klęczał, kiedy doznał stygmatów. O, mamy też szczelinę, szczelinę, pęknięcie, które Franciszek się modlił i w jednym z objawień o, usłyszał, że to jest właśnie szczelina, która, o, która pęknięcie, które miało miejsce dokładnie w momencie śmierci Pana Jezusa. Godzina dziewiąta, czyli trzecia po południu, a ten trudny Wielki Piątek, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu, zatrzęsła się ziemia, zasłona a przybytku rozdarła się na dwoje, mnóstwo spękań na całym świecie skalnych, między innymi w tym właśnie miejscu pękła skała i to jest takie nawiązanie, La Verna, miejsce Franciszkowego cierpienia, które naśladuje cierpienie Pana Jezusa, który dla nas umarł, za nas umarł i dla nas zmartwychwstał, a La Verna to wielkie sanktuarium odkupienia, stale nam o tym przypomina. La Verna, serce Toskanii.